Siema, witam was w odcinku, gdzie będę chciał już zrobić farmę mm, szlamu, bo kupiłem y, spawner jeden. Zapytacie jak? Już wam śpieszę. Y, typ napisał, że kto polubi mu działkę, y, ten dostanie od niego y, czterysta tysięcy. I ja, jako Janusz biznesu i przedsiębiorca, <laughs> polubię mu, on mi wysłał i wszyscy świetnie, super. I teraz, no nie wiem co. Chyba tak. Od razu mówię, ym, pierwszy raz robię farmę magma creamów ze spawnerami. W sumie takich mam bez spawnerów to też nigdy nie używałem, bo nie potrzebuję, nie bawię się w potki za bardzo. Nie wiem po co są, chyba pewnie pod, pod ognioodporność czy coś. Dobra, szybko. Hop, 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 hop. Pium, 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 pium. I pewnie jak już jakoś tutaj porobię. E, teraz ważne pytanie. Nie, nie kupuj. Idź. Weź sobie. Ja mam syndrom kupowania. Więc no. Dobra, i czy tu na przykład jak tak, to nie poleci bar? Nie, idealnie. Znaczy, pamiętałem. Owszem, ja pamiętałem takie rzeczy. No przecież. Kto powiedział, że nie pamiętałem takich rzeczy? Cztery. Dobra, teraz pytanie. Czy to będzie działać? Jak ja tutaj też stałem, to trochę minęło, jak one się zrespiły. O, zrespił się. No i subcio.
Hopsa. Hopsa. Mm. To zostawię. Wodę to mogę tam włożyć. Dywaniki, dywaniki. Dekoracje to będą? A w blokach? Wełny potrzebuję. No i idealnie. Mm. Rynek. Sortujemy na... O jest drogie. A, mam kluczyk w ogóle, właśnie. Chodźcie otworzyć kluczyk, bo sobie dzisiaj postałem na A F K w strefie. Więc no. To jest skrzynka, nie. To gdzie jest skrzynka? A, chyba tam jest. Tu, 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 tum, tum, tum. I gówno. Aha, czy jak ja je zabiłem, to oni... Uuu. Przydałby mi się grabież teraz. Hmm. Nie przekonałeś wróżka. O, właśnie tego się najbardziej martwiłem. Że taki może mi się zrespić. Hmm.
Ja nie mam zielonego pojęcia, co ja mogę zrobić tak, żeby to... Mm. Ja się teraz tak zastanawiam. Mm. Ale no... Hmm. Właśnie to jest to, że ja nie mam też tego... Mm. Grabieża. O nie, on przejął high ground. To nie będzie nic takiego, nie? Chyba później po prostu na, to jest tak... Kurde, mogłem po prostu... Chciałem się wycwanić tu, ha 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 ha. FIFA Rafał, ale widzę, że... Hmm. No i co tu zrobić mam? Dobra, wpadnę na jakiś pomysł i się słyszę z wami. E, dobra, ja to wystawię. Mm. Niech mi ktoś kupi to. Ja po prostu kupię Blazów. Bo nie wiem. Niby trochę mało. Bardzo mało.
No chyba nie... Albo... Mm, albo ktoś by dawał hajs za polubienie. Albo nie wiem. Nie mam pomysłu. Dobra. Tak to będę czekać. Jak ktoś może kupi ten spawner. Chyba nic innego mi nie zostało. Już czekać. Dobra, usłyszymy się, jak ktoś kupi to. O kurde, kupiono mi to już dawno. Bo jak się wchodzi w rynek, to tutaj macie do odebrania i tu są na przykład itemy, które wam ktoś od was kupił. I zarąbiście. Mm. Blazy. U. Szybkie rączki. E, dobra. Pytanie, czy oni się tu zrespią? Respią się. No, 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 no. I spadają. Dobra. Mamy to. Mamy to. Mhm. Oh yeah. A ja nie mam żarcia. Ja naprawdę ja sobie musiałem tu już małą farmę zrobić. <laughs> Żeby żarcie mieć. Uuu, spadają. Mm. No i subcio. Czyli mamy już fajną zarabiarkę. Na awku można nawet. Um.
Jak coś, ja specjalnie to szkło akurat kupiłem, bo to szkło nie przepuszcza światła. A w sumie to w tym one podlatują. Mm. A to na chwilę tylko, nie? Ta, na chwilę tylko. No dobra, chociaż się coś ruszyło, nie? Chociaż tyle. Teraz tylko grabież sobie kupić na mieczu. I można farmić. No dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie. To by było na tyle. Zachęcam do zostawienia coś po sobie. Ja wam życzę miłego dnia, nocy i widzimy się w następnych odcinkach. Do następnego. Trzymajcie się. No i pa pa.